Siemano widzowie, z tej strony Arhenox i dzisiaj e, nagrywam sobie taki film z życzeniami, tak z życzeniami z okazji świąt i chcę wam powiedzieć to, że naprawdę życzę wam e, wesołych świąt, tak wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku, tak szczęśliwego nowego roku życzę wszystkim, tak życzę wszystkim widzom i wszystkim czołgistom, tak życzę wesołych świąt i smacznego posiłku, tak i smacznego posiłku. I też y, dla graczy WOTA, tak dla graczy WOTA też wam składam serdeczne życzenia z okazji świąt, bo każdy powinien sobie życzenia przysyłać i ten, no naprawdę życzę graczom WOTA, czołgistom naprawdę udanych bitew w WOcie, mniej denerwowania się, tak mniej denerwowania się po prostu, bo nie o to chodzi w święta, żeby się denerwować, tylko żeby spędzić z rodziną yy, święta i się nie denerwować, bo ta bociszka, można sobie popykać, tak, bociszka, można sobie tam popykać. No i jeszcze mojemu całym, całemu mojemu klanowi i drugiemu klanowi chcę złożyć też życzenia, bo naprawdę to są naprawdę fajne chłopaki, naprawdę tacy normalnie fajni ludzie są, w, bo jestem w klanie, który też współpracuje z X P L X-em, czyli V Pro. Naprawdę chłopaki, życzę wam wesołych świąt, no, naprawdę wesołych świąt, żebyście mieli yy, siłę na grę w WOTA, tak, na siłę na grę w WOTA, tak, siłę na granie w WOTA, żeby klanówki nam wychodziły, tak, żeby klanówki, żeby mogliśmy ten klan ulepszać, tak, żeby mogliśmy ten klan ulepszać i żeby ten klan się rozwijał i też żeby na nowy rok było fajnie, tak, żeby też na nowy rok było fajnie. Do naprawdę życzę wam wesołych świąt, tak, wesołych świąt wam życzę i żeby były też fajne prezenty pod waszą choinką. Ja się z wami będę żegnał. To był Arhenox, ja się z wami żegnam. Do usłyszenia. Siema.